W tym przewodniku pokażę Ci dokładnie, jak możesz przeprowadzać handel demo na WEEX. Jeśli chcesz ćwiczyć handel demo, WEEX ma to dla Ciebie zintegrowane konto praktyczne. Jest całkowicie darmowe, ale najpierw musisz utworzyć konto. W tym celu polecam, abyś zszedł poniżej tego filmu, ponieważ tam znajdziesz link do oficjalnej strony WEEX. Po prostu utwórz swoje konto, a potem będziesz gotowy do działania. Nie musisz nawet przeprowadzać weryfikacji tożsamości, ponieważ WEEX jest giełdą kryptowalut bez KYC, więc możesz pozostać anonimowy, możesz od razu przejść do handlu Demo Futures. Ale teraz bardzo ważne jest, abyś uważnie śledził, ponieważ są dwie opcje. Są Futures i Futures Pro. Niestety, w przypadku Futures zauważysz, że nie masz dostępnych funduszy demo. Masz tutaj opcję demo, ale nie mamy żadnych funduszy, więc przejdź do Futures Pro. Kliknij na Futures Pro, a następnie przejdziemy do pulpitu nawigacyjnego Futures Pro. A teraz pokażę Ci dokładnie, jak możesz uzyskać symulowane fundusze demo tutaj. Więc chcesz przejść do sekcji w lewym górnym rogu, ponieważ teraz jesteśmy na stronie handlu na żywo. Ale oczywiście chcemy przejść do strony handlu demo, więc w lewym górnym rogu, gdzie jest napisane BTC, USDT, najedź na to, a następnie chcesz wybrać demo tutaj. Bardzo ważne jest, abyś podążał dokładnie tą ścieżką. Teraz masz dwie opcje, BTC i ETH. Zazwyczaj polecam ludziom handel BTC, ponieważ to zazwyczaj najważniejszy aktyw kryptowalut. Teraz jesteśmy na BTC, C, USDT, co oznacza symulowany USDT i to jest bardzo ważne, ponieważ tutaj widzimy, że mamy 50 CRNS jako dostępne USDT. Teraz pozwól, że pokażę Ci, co się dzieje z handlem demo w sekcji Futures. Możesz zobaczyć, że tutaj jest właściwie 0 jako USDT, więc nie masz żadnych funduszy. Upewnij się, że przejdziesz do Futures Pro, a następnie wybierz handel demo tutaj. Teraz widzimy, że mamy 50 CRN jako USDT i możemy zacząć ćwiczyć. Teraz możesz otwierać zlecenia po prawej stronie. Możesz zobaczyć, że najpierw możemy wybrać Cross i Isolated. Dla początkujących zazwyczaj polecam Isolated, ale naprawdę po prostu ćwicz. Ucz się, zobacz, co działa najlepiej dla Ciebie. Teraz jeśli chcemy przejść od razu do handlu, chcemy użyć zlecenia rynkowego. Tak więc nasza transakcja jest realizowana natychmiast. Kwotę zawsze zmieniam na USDT. Abyśmy mogli to obliczyć znacznie łatwiej, na przykład chcemy otworzyć transakcję wartą 10 1000 USDT. Zgadza się. Możemy po prostu kliknąć na otwórz długą pozycję, potwierdzić, a następnie zobaczymy, że natychmiast jesteśmy w transakcji. Możemy zobaczyć przegląd pozycji tutaj. Teraz mam bardzo szczegółowy przegląd. Teraz mamy również kilka różnych dostępnych opcji. Następnym krokiem jest oczywiście dodanie zlecenia Take Profit i Stop Loss, a ja pokażę Ci dokładnie, jak to zrobić. W przeglądzie pozycji upewnij się, że jesteś w sekcji pozycji, a następnie możesz zobaczyć po prawej stronie TP i SL, więc kliknijmy na TP, co oznacza Take Profit, a tutaj możemy zobaczyć, możemy ustawić Take Profit.
Ustawmy to na 65 tysięcy USDT. Chcemy również zamknąć całą pozycję, ale powiedzmy, że chcesz wyjść tylko z 50% pozycji. Możesz użyć tego suwaka, ponieważ możesz dokładnie wybrać, ile chcesz wyjść z transakcji przy 65 tysięcy. Na przykład, jeśli chcesz całkowicie zrealizować zyski, przesuń to w prawo, ponieważ to 100%. Jeśli chcesz zamknąć tylko 10%, możesz przesunąć to do 10%. Bardzo, bardzo proste. Ale w tym filmie wybierzmy po prostu 100%, potwierdźmy to, a teraz mamy dostępne zlecenie Take Profit, ale oczywiście musisz również dodać zlecenie Stop Loss, ponieważ Stop Loss jest bardzo ważny, ponieważ ochroni nas przed likwidacjami. Teraz jesteśmy w sekcji Stop Loss. Ustawmy to na 61 tysiąc. Tutaj. A oczywiście chcemy całkowicie wyjść z transakcji, więc przejdźmy dalej. Dobrze, idealnie. Teraz możemy również trochę oddalić widok i zobaczyć, że stop loss jest faktycznie na wykresie, a my możemy go zmienić, przeciągając i upuszczając, a następnie potwierdzić. Teraz widzimy, że przesunęliśmy stop loss w dół, co jest również świetną funkcją. To samo dotyczy zlecenia take profit. Widzisz zlecenie take profit tutaj. Możemy je przesunąć w górę, a następnie widzimy, że stop loss i take profit są natychmiast dostosowane. Jeśli chcesz natychmiast zamknąć transakcję, najwygodniejszą opcją jest po prostu opcja zamknięcia rynkowego, ponieważ natychmiast zamknie transakcję jako zlecenie rynkowe. Zróbmy to, a widzimy, że natychmiast wyszliśmy z transakcji. Jednak moim zdaniem dostępne są znacznie lepsze opcje, jeśli chcesz handlować na profesjonalnej giełdzie. Polecam sprawdzić Bybit, zostawię Ci link do Bybit poniżej tego filmu. Moim zdaniem są znacznie lepsi do handlu kryptowalutami, a także mają bezpośrednio zintegrowane demo trading, co jest również znacznie łatwiejsze w użyciu. Mamy również pełny samouczek na ten temat. Alternatywnie możesz sprawdzić MEXC, mają również bezpośrednio zintegrowaną platformę do handlu demo, bardzo prostą i łatwą w użyciu. Zostawiam Ci wszystkie linki poniżej tego filmu.